Witajcie! Dzisiaj przedstawimy Wam sposób wyznaczania najkrótszej trasy za pomocą kartki papieru. Przed sobą widzicie element mapy używanej na odcinku nawigacyjnym, który posłuży nam za przykład. Spróbujemy wyznaczyć najkrótszą trasę z punktu, w którym się znajdujemy, do punktu docelowego zaznaczonego po prawej stronie. Mam tutaj kawałek kartki papieru, w tym przypadku tektury, żeby wyraźnie było ją widać na tle mapy. Tak naprawdę może to być cokolwiek. Do wyboru mamy dwie drogi. Drogę A zaznaczoną na zielono i drogę B zaznaczoną na pomarańczowo. Jeżeli ktoś już na tym etapie widzi krótszą drogę, to jak najbardziej ma smykałkę do nawigacji. Ci sprytniejsi pewno zauważyli, że po środku naszej trasy znajdują się dwie drogi, które umożliwiają nam wytyczenie jeszcze dwóch dodatkowych tras. Dlatego wyeliminujemy je, stawiając na ich boku strzałeczkę robiącą z tych dróg drogi jednokierunkowe. Nie bierzemy zatem ich w ogóle pod uwagę. Mogłem te drogi po prostu wcześniej wymazać. Jednak chciałem dodać trochę smaczku do całego poradnika i trochę zmusić Was do myślenia. Przepraszam. Zaczynamy od zaznaczenia wspólnego początku naszych obu tras. W ten właśnie sposób. Następnie przykładamy początek do miejsca, w którym się znajdujemy, bardzo dokładnie i zaznaczamy całą długość pierwszego odcinka. Następnie bierzemy koniec pierwszego odcinka i przykładamy go do początku drugiego. W taki oto właśnie sposób. No i zaznaczamy koniec drugiego odcinka. W ten sposób otrzymaliśmy długość pierwszej możliwej trasy. Teraz od tego samego punktu początkowego w ten sam sposób przykładamy do miejsca, w którym się znajdujemy i zaznaczamy długość pierwszego odcinka. Robimy to trochę dłuższą kreską w celu odróżnienia. Zwróćcie proszę uwagę, że drogi są nierówne. Musimy zmierzyć każdy odcinek po kolei.
I jeszcze tylko ostatni odcinek i otrzymujemy całkowitą długość drugiej możliwej trasy. Jak widzimy, jest ona zdecydowanie krótsza. Zatem odcinek B jest krótszy. W kodyfikatorze zapisane jest, że krótsza droga może wynikać z prostych zależności geometrycznych. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Znajdujemy się w tym właśnie punkcie i chcemy dojechać do punktu, no na przykład tutaj umieścimy punkt 3, 4, 5. Mamy dwie możliwości. Możliwość pierwsza i możliwość druga. Widzimy tutaj malutki łuczek, który automatycznie skraca nam tą trasę. Jest to właśnie ta prosta zależność geometryczna. To wszystko. Dziękuję za uwagę i życzę szerokości.